Odpinam pasy, wyciągam cię.
Ja stąd spierdalam.
Chodź.
Tak, wiedziałem, że coś za pięknie jest.
Zobaczymy, nie?
Mamo, mamo. Ja idę stąd.
A jak coś ta B M A, to tam...
Potem kolega idzie ten. Kolega idzie potem y, spać, to możemy w dwóch robić. Oho, przyjechali.
Przyjechali. Cicho teraz. Negocjować będę.
Kto przyjechał? Policja?
Ta.
Negocjuj wolny odjazd na Lambo i naprawkę za to, co zrobili.
Pierdalać!
Dobra.
A B M A nie nasza. Ale w środku, w środku oni podejdą.
Stój tam, stój tam.
Celuj do nich cały czas.
Trzy nego.
Zamknął się tam policja.
Witam.
Hello?
Trwa tutaj napad
Co tutaj się dzieje?
O!
aktualnie. Trwa tutaj napad. I mamy pewne żądania.
Dobrze, ile napastników, ile zakładników?
Dwóch napastników, trzech zakładników.
Jak się czują zakładnicy?
Jak się czujecie?
Ja się czuję dobrze, tylko srać mi się chce.
Dobrze.
Tak jak pani słyszała.
Yy, nego.
Więc się...
Yy, dwóch
Więc niech pani się
Zakładnik
zakładników, trzech
śpieszy.
cisza.
napastników. Napastnicy czują się dobrze. Przechodzę do dalszych negocjacji.
Powiedz jej, że na odwrót powiedziała, że trzech napastników.
Nie wiem.
Zaraz się zesram i pani dupę będzie mi podcierać.
Dwóch, jest dwóch zakładników.
Pani policjant, pani powiedziała, że jest trzech napastników, trzech jest zakładników.
Proszę pani. Jest dwóch zakładników, dwóch napastników.
Nie, powiedziałam dwóch napastników chyba.
Dobra, panowie, się na luzie.
Powiedziała pani trzech na radiu.
Dobra, to potem poprawię. E, czego żądacie?
Oczywiście. E, żądamy przede wszystkim wolnego odjazdu
Brak kolczatek do miasta.
Okej.
oraz braku kolczatek na całej długości pościgów. To są całe żądania.
Mm, na całej nie ma opcji.
Do miasta i na wjeździe tylko.
Chodzi się pani, srać mi się chce.
No dobrze, to w takim razie do miasta i na wjeździe.
Mogę dać za dwóch zakładników na osiemset metrów.
Na osiemset metrów. No to nie za ciekawie, że tak powiem.
Gdzie ty stoisz?
To nie za ciekawie.
Bierzcie się z tymi negocjami.
Dobra, co tam wynegocjowałeś, mów.
Srać mi się chce.
osiemset metrów na kolczatki tylko.
Dobra, to się będziemy bawili w szalonych.
O, baba czapka!
Dobra, zgadzamy się.
Okej.
Topek, twoja baba jest w środku.
Okay. Nego D S V.
A się zapytaj, czy będę mógł auto naprawić, jak nas pizgnęli.
A, dobra, jeszcze, jeszcze jedno.
No.
Jeszcze jedno mam. Yy, czy będzie można naprawić auto?
Bo nam wjechali w te Lambo bez pardonu.
E, nie.
Ale...
Nie, nie muszę to zgodzić.
No tak, ale troszeczkę uderzyliście w, w nasz pojazd, a dokładnie w Lambo.
Czekaj. Uderzył ktoś z was w Lambo?
No jak nie uderzyli? Uderzyli, kurwa, już tam widziałem.
Idź tam, idź tam, idź tam.
Stój tu.
No, nikt nie
E, gdy
No pani
uderzył.
przyjeżdżaliście...
policjant, no ja widziałem specjalnie, jak wy żeście w to Lambo tak
Ta, ja też widziałem.
Dobra, bez naprawki.
elegancko.
No te...
Wolny odjazd i
Śpieszcie się, bo srać
Naprawimy...
kolczatki na...
mi się chce.
Dobra, ciu.
Naprawimy... Na, chodzi o naprawę pojazdu teraz, ponieważ gdy tutaj podjeżdżaliście, uderzyliście w ten samochód, w Lamborghini.
Wiesz, przed całym pościgiem, nie? Nie w trakcie, tylko teraz.
Tak.
Klara.
Lamborghini.
Naprawiam czy nie?
Zgłoś do S V-ki.
Ale tą panią władzę bym ukuł, ale ja pierdolę.
W jaki sposób ukuł?
Zakładnik, idź tam.
Nego
A
Czy to są jakieś...
do S
nieważne.
To są groźby?
V.
Nie, to jest właśnie komplement.
E, chcą naprawić teraz pojazd z powodu tego, że niby uderzyliśmy w ich
Niemoralne propozycje rozumiem, tak? To też karalne. Skąd ma pan pewno...
Pani mówiła, bo to...
Skąd ma pan pewność, że nie jestem nieletnia?
Ale tutaj, jeżeli pani pracuje w policji, to jest pani chyba prawdopodobnie
w Lambo.
A może jestem córką pana zero jeden?
letnia. Ale no to i tak nic nie zmienia, bo pani nie
Dobra,
To to się,
mogła
naprawiam,
proszę pani...
pracować.
Nie boi się
Mam
naprawiam wam auto.
pani?
Wolny
czternaście lat.
Subcio.
odjazd i kolczatki osiemset metrów.
Dobra, dobra, to po tej akcji idziemy na
Przyklepujemy?
Okej, przyklepujemy.
randkę i będzie okej.
Dajcie znak, jak
Przyklepujemy.
Na niego pedofilię podklepujemy.
będziemy mogli wychodzić, nie?
To?
Nego do S V,
Pedofilię ci podklepujemy.
No, nie wolno, pani, ja panią na randkę na kolanach zabiorę, nie?
e, wolny odjazd i
No może nie chce pani rzucić tej pracy. Będziemy razem napady robili.
Wiesz co, wydaje mi się, że nie bardzo.
A ja będę pani pieskiem, będę pani buty czyścił.
Jesteśmy, jesteśmy, jesteśmy bardzo przystojni,
Dobra, jego nie słuchaj. Trel.
<laughs> Zemdlała, widziałeś?
tylko że teraz niestety nie możemy pokazać naszych twarzy.
Widziałeś ty, napastniku?
gotowi?
Napastnicy całe życie gotowi. Lambo gotowe?
E, napastnicy są gotowi.
Jezu.
A można się pośpieszyć, bo mi się starać coraz bardziej chce.
Player, ja tego. Ja sobie przejmę nego, możesz iść.
Okay.
Mogę iść już?
Dzień dobry.
Dziękuję.
Nie, wy nie możecie.
Już po nego.
Czy to jest zakładnik, nie?
Dobra. Nego D S V.
Bierzcie mnie stąd, bo srać się chce.
Gotowość jednostek poproszę. U jeden ready.
Zesram się tu.
Aha.
A tak z ciekawości, panie władzo, ile jest jednostek na pościg przygotowanych?
Dacie radę. Dacie radę.
No nie powiem ci.
No, czyli sam sobie zobaczę,
Tajemnica moja słodka.
Dacie radę, zakład...
tak? Rozumiem.
napastnicy. Wierzę w was.
A ja wiem, że zaraz cię przeszukam, nie? I sprawdzę twoje... Będziemy, będziemy tu siedzieć i sprawdzę twoje wszystkie notatki, dosłownie poszukiwania.
Szukaj, tylko... Moje?
Teraz mnie wkurzyłeś to.
Sprawdzaj, sprawdzaj, sprawdzaj. Taki cwaniak, kurde, sprawdzaj.
Dobra, my... Dobra, to wypuszczam.
Wiesz, ile on nam mordę piłował, jak go braliśmy na zakładnika?
Właśnie, sprawdzaj.
No wychodźcie, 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 wychodźcie.
Dobra, chodź.
Napastnicy wychodzą z terenu napadu.
Chodź.
Tak mi się chce.
Prowadzisz?
Chyba tak.
Dobra.
Kiedy możemy?
Dziękuję. Do widzenia.
Możemy jechać?
Dacie radę, chłopacy, uciekajcie przed nimi.
Dobra. A teraz krzyż na drogę, bo ja jeździć nie umiem.
<laughs> O kurwa.
Połamie ich.
Mogłeś bynajmniej tą bękę zostawić otwartą.
Ty, ale tych jednostek to więcej chyba wziąć nie mogli. Pół komendy przyjechało na Ammu-Nation.
No, no. O kurwa, ty. Ale naprawili? Nie, stój, stój. Ej! Stop, stop. Ej, co to ma być?
Miśki, ale to naprawione miało być.
Kop, kopci nam się fura.
No to naprawcie sobie, nie?
Dobra.
Naprawię.
To mogę tu?
No naprawiaj, naprawiaj.
Lepiej by było, jakbyś zjechał z drogi, nie?
Zjedź.
To naprawi, bo to
No dobra, naprawiają sobie.
A.
Tylko czekaj. Nie umiesz.
Czekaj, my naprawimy ci to już. Czekaj.
Dobra, subcio, dzięki.
O. <laughs>
Siadaj.
No i ty, gotowe.
Zajebiście, dzięki.
Macie naprawione, jedźcie.
No to zielone, trzy, cztery. Ale tylko silnik nam naprawi.
Co?
Ale tylko silnik.
No ta.
Pomóż.
<laughs>
Jak ja zaraz wchodzę na radę, się pytam chłopaków, czy se policji nie chcą popitować.
No i git.
Ale łupik powiem ci fajny. Tylko teraz jeszcze im uciec. To może być...
Ta. Powolutku, na spokojnie.
No na prędkość ich nie porobię.
Tak, słucham.
Mordo, nie masz tej helki, bo ci to nie nakają.
Aktualnie goni mnie policja, wiesz?
Ci pomogę?
No jak chcesz, to dawaj.
No git, czekaj chwilę. A ci- co robicie, gdzie gonicie, co, co się dzieje?
Eee, no co, gonią nas... Raz, dwa, trzy, cztery jednostki.
Git, yy, gdzie jesteś?
Jak pomoże pitować, byłby zajebiście.
Eee, aktualnie jedziemy w stronę kwadraciaka.
Jadę.
Dystans mamy.
Mamy trochę dystansu. Oła.
Taksówkarz nie pomógł. Oła, oła.
Sportówki ci, go, ci gonią, czy są jakieś te...
Challenger i Jeep. Yy, czekaj, Challenger, Jeep, drugi Jeep.
Jest coś, co może...
I jeszcze jakaś krowa jedzie.
Jest coś, co może wjechać w... Coś, co w offroad może wjechać, czy nie ma?
Jest, jest.
Zrobimy tak, nie?
Mhm.
Raz, ała, czekaj, zrobię ci... Ci szybko zastawkę gdzieś.
Trzy jednostki, jedna została.
Git.
Dobra, dobra. Git, git, git.
Zaraz dam ci, zaraz dam ci jeepsa.
Dobra, dobra, dzięki. Ej, zaraz będziemy mieli Jeepsa i będzie zastawa, także było powoli, spokojnie, nie?
Git. No tak, to tam na luzie.
Póki co.
Co, da małyś?
<laughs>
Oj, będzie dach.
Kurwa, ała.
Ała, ała, ała. Dobra, bez dachu się obeszło.
Na spokojnie, na spokojnie, żeby fury nie destylować.
No wiem, wiem, wiem. Ale wiesz, ja się naoglądałem filmików takich jak jeżdżą chłopaki.
Mhm.
A na Vespucci źle jadę.
Polecimy zaraz do góry znowu do miasta.
Mhm.
Dwie jednostki tylko mamy. Nawijaj, nawijaj.
Ej, słyszysz?
Tak.
Wysłałem ci jeepsa, nie?
No.
Wjeżdżasz po parkingu do góry, ja zjeżdżam w nich w dół i od razu uciekasz w prawo, zaskakujesz i uciekasz w kanały.
A jeden został już prawie free.
E, cicho, weź powtórz.
A nie, jednak
Parkingiem do góry.
Tak.
Ja wjeżdżam w dół i hituję. Ty tam masz wjazd od razu na prawo, zeskakujesz i uciekasz.
Mhm. Dobra, bo jedzie ziomek, to ja mu zaraz wytłumaczę i ten. I już jedziemy tam, no.
Jo, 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 no elo.
Dobra, hej. Dobra, słuchaj.
Słucham.
E, pojedziemy na, na parking taki. Zaraz zaznaczę. Kurwa, destyluję się. Odznacz, o, odznacz Jeepsa.
Kopcimy się. Oła, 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 oła.
Oła.
Oła, oła. Oła.
Odznacz Jeepsa.
Oznaczyłem.
Jedź tam, jedź tam.
Na patykach.
Na patykach?
Jak na mota przesiadkę. Byle szybko. Czemu ja w tej furze pancerza nie mam?
Łapki, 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 łapki.
Siema, poddasz się?
Poddaj. Poddaj się.
Na patykach jestem, na patykach jestem.
Jedziecie? Gdzie? Podjeżdżam.
Kurwa na... Yy, kurwa koło tej... tej...
Kurwa.
A!
Gleba, gleba.
Dlaczego?
Koło komendy tutaj, kurwa, takiej tej...
Row?
Nie. A!
Której?
Kurwa, kolanem przycisnę do ziemi. Się jeden za jednym.
Jeepsa, jeepsa, daj jeepsa, daj. Komenda, halo. Chyba chuj.
Toster, podejdź tu. Aha.
Kontaktujesz? Tak.
Jak dwójka kadetów ich goni.
O, ała, kurwa jebane cwala.
Oktawia, masz otwartego kupera? Weźcie mi, otwórzcie. Nie wiem.
No dobra, już nie trzeba.
Ktoś podjedzie wziąć tego zatrzymanego ode mnie, czy mam tak z nim stać na środku ulicy?
Może mnie pani wypuścić.
Pogięło?
<laughs>
Masz otwarte.
Zamknięte jest.
Otwarte już. Otworzyłem.
Zamknięte. A no faktycznie. Nie. Wrzucić go nie mogę. Nie mogę, zamknięte.
Aha, no to przecież... Od... Aha, to było otwarte. No teraz?
Zamknięte. Nie mogę go wrzucić.
No jakim cudem, jak jest otwarte?
Patrz. Spróbuj ty pierwszy wejść.
Yy, przy aucie. Zaraz, bo kluczyki się zacięły mi. Jakbym jeszcze miał wytrych.
Żebym jeszcze miała wytrych.
Ja też nie mam. No przecież kurwa, no popierdoli mnie coś do chuja.
Proszę mnie przeszukać, mam w tylnej kieszeni.
O, nie mam wytrychu, zajebiście.
Teraz jest zamknięty.
Tak, mam w tylnej kieszeni, proszę wziąć.
O, dobra.
Udało ci się? Dobra, tak czy siak rozładowuję broń i zabieram amunicję.
Rzucaj go, no. Jakie, Jakie twoje dwadzieścia leci, Morgan?
Oczywiście.
Czekaj chwilę, bo mi kazali tutaj przyjechać, no.
Skakuj.
No podjechałam tutaj.
Kadet, jedziesz za nami.
Jeszcze drugiego, oni...
Jedź tam.
oni No, jadę.
Kadet jedzie za nami, jedź tam na miejsce.
Panie kadet, jakie zarobki w tej policji są?
Bardzo dobre, bardzo dobre.
Nie mów, że mnie zostawili. Nie, o, są.
Wrzućcie nam tego, wrzućcie nam tego drugiego. O, dobra.
Tylko obserwuję.
Na pewno się dogadać nie chcesz.
Nie, nie chcę się dogadać.
<laughs> Ja już, ja już pytałem tutaj pana, jakie zarobki w tej policji.
Panowie, prawa swoje znacie?
Znamy.
Wzywam służbę więzienną, więzienną miłej resocjalizacji.
Dziękuję. Chyba no.
Tu jesteś.
Kurwa. No nie powiodło się.
Weź, dwa miliony.
Dwa miliony? Czemu?
Wiesz, ile miałem pistoli na sobie?
Ile?
Cztery windki, sześć S N S-ów, dwa zwykłe, jeszcze sześć kams i jeden kij baseballowy.
O kurwa.